Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejny dzień, który zapowiada się ładnie i liczę, że będzie ładny, chociaż z tego co widziałam wczoraj po prognozie pogody ma cały tydzień lać, dosłownie cały tydzień codziennie, więc zobaczymy, czy to, co się tutaj zapowiada, zrobi nam z tego ładny, piękny dzień słoneczny, czy będzie brzydko. Niko zajada śniadanie, zaraz jak on skończy, to ja będę jeść. Zrobiłam w końcu po ponad miesiącu próśb Aleksa domowy hummus i mamy właśnie kanapeczki z domowym hummusem. I Niko bardzo smakuje, więc on je, później jem ja. Zrobiłam sobie drugą kawę, bo powiem wam, że pogoda nam się jednak zepsuła. Było naprawdę ładne takie wschodzące słońce, natomiast teraz leje. I to tak bez przerwy, cały czas dosyć mocny jest ten deszcz, więc na pewno nie będziemy dzisiaj wychodzić. Niko, czemu się odwracasz? Nie chcesz już? Jemy jeszcze, odwróć się. No. Nie będziemy wychodzić, bo raczej nie przestanie lać, a nie chcę Niko ciągnąć właśnie w taką brzydką pogodę. Pięknie. I co wam chciałam powiedzieć? Wczoraj mnie naszła ochota, żeby zrobić banana bread i tak sobie pomyślałam właśnie, że jak dzisiaj będzie brzydka pogoda, nie będziemy wychodzić, to zabierzemy się z Niko właśnie za pieczenie banana bread. To jest taki przepis, który można według własnego uznania zmieniać. Dowolne składniki możecie do środka dodawać. Najważniejsze podstawa oczywiście no to banany. Ja sobie pomyślałam, mam jeszcze sporo karmelu solonego, który robiłam już dawno temu, pokazywałam wam zresztą w jakimś z vlogów i stwierdziłam, że zrobię banana bread właśnie ze słonym karmelem, więc taki jest pomysł na dzisiaj. I nie wiem, postaram się, żebyśmy z Niko jakoś przetrwali ten dzisiejszy dzień, bo <laughs> naprawdę jest paskudnie. I tak jak wam rano mówiłam, dosłownie się zapowiada cały tydzień z takim deszczem, więc no powiem wam, że już tęsknię za latem, jak nie jestem jakąś wielką fanką upałów i tak dalej, ale mm, mimo wszystko tęsknię za tym słoneczkiem, więc może nie za latem, a za wiosną, za taką ładną, słoneczną wiosną tęsknię. Nie musi być upału, nie musi być nawet ciepło, może być chłodno, byleby było <laughs> słońce. Dajcie znać, jak jest u was. Ale u nas właśnie się zapowiada tak nie za bardzo. I dajcie też znać, jeżeli chcecie y, przepis na hummus, żeby wam zostawić w opisie, to piszcie koniecznie komentarze. My zabieramy się za jedzenie, bo widzę, że Niko coś tam go interesuje, chyba ten padający właśnie deszcz i jakoś się nie za bardzo potrafi skupić na jedzeniu, co? A ja popijam kawę, może doda mi trochę energii. Przygotowałam sobie już mniej więcej składniki. Tutaj mamy dwie szklanki mąki, niecałą szklankę brązowego cukru. Nie miałam zwykłego, dosłownie odrobiny, więc stwierdziłam, że skoro mam brązowy, to ten użyję. Jedna łyżeczka sody oczyszczonej. Tutaj mam około pół szklanki masła roztopionego, muszę je ale dobrze wymieszać. Do tego pójdą jeszcze dwa jajka.
Tu są rozgniecione cztery banany. Tutaj jest zrobiony mój domowy karmel i ja troszeczkę tego karmelu dodam do mojej masy, a resztę po prostu nałożę na górę w formie takiej polewy. No i tutaj też mam już gotową, mm, przygotowaną, widzicie, foremkę wysypaną y, mąką. I teraz tak, najpierw wymieszam sobie, o może wam pokażę, wymieszam sobie suche składniki i do tych suchych składników zaraz właśnie będziemy dolewać całe nasze masło, wbijać dwa jajka, dodam ten mój karmel, ale karmel jest, tak jak mówię, opcjonalnie, nie musicie dodawać karmelu, możecie dodać masło orzechowe, jak macie <laughs> ochotę, można naprawdę z tym przepisem kombinować. No i oczywiście na koniec potem cztery banany. Wszystko mieszamy, przelewamy do formy i pieczemy około czterdzieści pięć minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. Oczywiście przepis będziecie mieć w opisie pod filmem, jakbyście chciały oczywiście wypróbować. Dobra, mamy to. Teraz wypadałoby jeszcze trochę te moje masło wymieszać. O, może tak. Niko tu już mi urzęduje. Wziął sobie moją, taki, taki mój spryskiwacz do kwiatków i chce, żebym go psikała po twarzy wodą. <laughs> On ma czasami takie pomysły, powiem wam. Nie wiem, skąd, skąd mu się to bierze. Na zdróweczko, na zdróweczko. Dobra. I teraz właśnie jedną ręką ciężko, czekajcie. Tak, Niko tu już urzęduje, mówiłam. Banany. To w jakiej kolejności to dodacie, oczywiście nie ma najmniejszego znaczenia. Teraz wbijemy sobie dwa jajka. Trochę karmelu, mam go naprawdę niewiele. <laughs> Idzie Niko. Będziemy się bawić? Co? Będziemy się bawić? Zobacz, ile masz rozsypanych zabawek. Chodźcie, czymś pobawimy. Ja chciałam jedną rzecz wam powiedzieć, bo ostatnio już... Aj, coś mnie nos swędzi. Nie ostatnio, ale już jakiś czas temu dostałam od jednej z was komentarz, że YouTube sam od siebie odsubskrybował jej mój kanał i że nie dostawała żadnych powiadomień o nowych filmach. I powiem wam, że wkurza mnie to, bo już...
Bo już niejednokrotnie właśnie słyszałam takie sytuacje, że się zdarzały na innych kanałach, a ja widzę po swoich wyświetleniach, że rzeczywiście nie jest ich dużo, więc przypuszczam, że u mnie też tak jest. Może nie YouTube odsubskrybuje za każdym razem mój kanał osobie, <laughs> która, która nie ogląda. Natomiast przypuszczam, że osoba, która nie ogląda regularnie, nie zostawia komentarzy, nie, nie zostawia kciuków w dół albo w górę, po prostu nie dostaje powiadomień, więc jeżeli tak jest, sprawdźcie sobie, Niko, uważaj, uważaj, bo coś narobisz, sprawdźcie sobie, <laughs> chcesz coś opowiedzieć? Sprawdźcie sobie, czy macie wciśnięty dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie. A jeżeli jakimś cudem właśnie się później okaże, że kanał został odsubskrybowany przez YouTube automatycznie, no to jeżeli macie ochotę zostać z nami na dłużej, to zasubskrybujcie po prostu nasz kanał ponownie. No bo tak jak mówię, na różnych kanałach się różne dziwne rzeczy dzieją. Pod wieloma kanałami, w sensie pod wieloma filmami różnych youtuberek są wyłączone automatycznie komentarze. I to nie jest tak, że youtuberzy sobie wyłączają komentarze, tylko po prostu YouTube z różnych przyczyn właśnie wyłącza. Było, była sytuacja, że kanały parentingowe, gdzie były pokazywane dzieci, właśnie miały poblokowane komentarze. U mnie na szczęście takiej sytuacji nie ma. Może dlatego też, że mm, mój kanał jest przede wszystkim kosmetyczny, od jakiegoś czasu się pojawiają vlogi i Niko też nie ma w tych vlogach cały czas, ale przypuszczam, że może się też taka sytuacja zdarzyć, że gdzieś pod jakimś filmem komentarze będą wyłączone, więc jeżeli się tak zdarzy, zauważycie, to pamiętajcie, że to nie jest mm, kwestia tego, że ja je wyłączyłam, tylko po prostu YouTube takie rzeczy robi, więc dajcie znać, czy macie problem z powiadomieniami, czy macie wciśnięty dzwoneczek, jak to u Was wygląda i czy dostajecie powiadomienia o nowych filmach, czy też nie, bo jeżeli się okaże, że dużo z Was nie dostaje powiadomień, no to będę musiała wykombinować coś innego. Ja zawsze Wam zostawiam linki na Facebooku, na fanpage'u i na, i na grupie, więc jeżeli jeszcze nie jesteście właśnie ze mną na bieżąco na Facebooku, to Was bardzo serdecznie zapraszam albo na właśnie grupę, albo na fanpage, jak wolicie, jak Wam jest wygodnie. Chociaż też przypuszczam, że Facebook nie pokazuje wszystkich wpisów, no ale mimo wszystko jest większe prawdopodobieństwo, że dostaniecie powiadomienie właśnie o nowym filmie przez Facebooka, skoro YouTube robi takie, wiecie, chocki klocki, więc dajcie znać, jak to u Was wygląda z tymi powiadomieniami. Ja uciekam się bawić, Niko ma oczywiście tutaj do zabawy wszystko. Oczywiście nocnik, którego jeszcze nie używa, już jest wyciągnięty, moskitiera z, wóz- z wózka, jakieś, o zobaczcie, termometr, który kupiliśmy, a tak naprawdę ani razu go nie użyliśmy. No tak czasami bywa, szczególnie przy pierwszym dziecku. Więc tak, i teraz Niko tutaj patrzy koło mnie i się zastanawia, co to mama robi. A ja się pytam, co będziemy teraz robić? Jaki mamy plan? Na jaką zabawę? <laughs> No nagrywanie. <laughs> Aj, Niko, Niko, Niko.
Ojoj. Właśnie wyciągnęłam mój chlebek bananowy z piekarnika. Powiem Wam, że pięknie się przypiekł. Był dosłownie czterdzieści minut właśnie w piekarniku na sto osiemdziesiąt stopni. Widziałam przepisy, bo nigdy nie pamiętam, ile go trzymać. Widziałam przepisy, żeby y, lepiej czterdzieści pięć do pięćdziesięciu pięciu minut nawet, ale powiem Wam, że w moim przypadku on by był za bardzo zjarany u góry, więc czterdzieści minut w przypadku mojego starego piekarnika wystarczyło, wygląda ślicznie. Trochę się tutaj, widzicie, otworzył, ale to nic nie szkodzi. Ja go zostawię w tej foremce do przestudzenia i później go wyciągnę na po prostu zwykły talerz i poleję go z góry właśnie jeszcze tym moim solonym domowym karmelem. No i będę podawać po prostu tak pokrojony jak zwykły chleb na kawałeczki. Jestem ciekawa, jak Aleksowi będzie smakować ten banana bread, bo on e, czasami się boi moich eksperymentów kulinarnych, a potem się okazuje, że mu bardzo smakuje. Aleks jest fanem bananów, bardzo je lubi, więc mam nadzieję, że ten banana bread będzie mu smakować, ale to zobaczymy po południu, jak się obudzi. Tak wygląda gotowy chlebek bananowy. Już ukroiłam nam dwa kawałki, będziemy próbować z Niko, a tutaj całość oblana karmelem. Pięknie wyrósł, pięknie pachnie. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Niko jest na drzemce, a ja stwierdziłam, że dzisiaj nie będę czytać. Dzisiaj spróbuję się jeszcze bardziej zmotywować do sprzątania i do mojego minimalizmu, do którego tak bardzo, bardzo dążę. I oglądam właśnie, nie wiem, czemu to się włączyło samo, sprzątanie z Marie Kondo. Ja mam jej książkę i kiedyś ją czytałam i mam zamiar ją przeczytać jeszcze raz. Natomiast dzisiaj sobie zobaczę program właśnie. Zobaczymy, ile tu jest odcinków. Osiem odcinków, jeden sezon jest na razie. Zobaczymy, na, na jakiej zasadzie to działa. Przypuszczam, że w każdym odcinku jest inny dom i Marie będzie pomagać sprzątać właśnie w tych domach. Więc zobaczę sobie jeden odcinek. Mam nadzieję, że zdążę. czterdzieści siedem minut, troszkę sporo. Mam nadzieję, że Niko pośpi i da mi obejrzeć, a w tym czasie, jak on teraz poszedł na drzemkę, próbował zasnąć, zrobiłam obiad, więc teraz mogę chwilę sobie właśnie posiedzieć i obejrzeć, bo obiad się właśnie dusi mm, w garnku, więc nie ma problemu. Zobaczcie, jak się u nas paskudnie pogoda zmieniła. Padał deszcz, a teraz leci grad. Niko zaczął płakać i nie wiedziałam, o co chodzi, bo fajnie drzemał. A okazało się, że go grad obudził. Także był... Także go obudził cię grad. O. No już wstajemy. Idziemy jeść obiad, co? Ostatnio wam mówiłam, że Niko jeszcze nie wie, jak ma jeździć. Już się <laughs> nauczył. Szkoda, że tylko jeździ do tyłu, <laughs> ale już przynajmniej wie, że się musi odpychać nogami. No Niko, spróbuj, chodź do przodu. Chodź do mamy. Chodź. Chodź do mnie. Chodź.
<laughs> Nie, do tyłu mu się podoba najbardziej.
Proszę.
Uwaga na kwiatuszki. A raczej na kwiatuszka. <laughs> Bo mama będzie zła. No, Niko ostatnio uwielbia szarpać wszystkie moje kwiatki po prostu za liście. <laughs> No chodź. Jeźdź, je, <laughs> jeźdź, jedź do przodu. No, odpychaj się nóżkami ładnie. No, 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 no. Już coś kombinujesz. <laughs> Brawo! Brawo, brawo! Brawo, brawo! Pięknie! Alex ogląda właśnie Jasia Fasolę i zaraz będziemy coś oglądać razem, ale to dziecko nie da mi nagrać. Nie da, nie da, nigdy. Jak <laughs> nie wolno. Tylko jak od, po prostu, wiecie, włączam aparat albo zaczynam mówić, on od razu przybiega, gdziekolwiek by nie był i on, on po prostu wie, że ja nagrywam i musi mi trochę poprzeszkadzać. W każdym razie, co chciałam wam powiedzieć, e, oglądałam sobie przed chwilą takie inspiracje w internecie co do wystroju wnętrz, bo cały czas mam wrażenie, że coś mi tutaj brakuje i wczoraj pozmieniałam moje kwiaty. Ostatnio się chwaliłam, pokazywa-, pokazywałam wam moją półkę właśnie z kwiatami w jadalni, ale oczywiście stwierdziłam, że nie, jednak muszę zmienić koncepcję, coś, wiecie, zaaranżować inaczej, bo tu jest w tym salonie jakoś tak pusto, a uwielbiam kwiaty, chciałabym je, chciałabym ich mieć bardzo dużo, natomiast tu jest dosyć kiepskie światło i nie wszystko by mi się utrzymało w salonie, dlatego tak testuję, co mi się tutaj sprawdza, to zostaje, a co mi się nie sprawdza, to ląduje właśnie do jadalni, bo tam mam duże okno balkonowe, od tamtej strony w ogóle jest więcej słońca, więc tam mi kwiaty rosną po prostu jak szalone, jak możecie zobaczyć za mną. O, na tym regale stanął u góry bluszcz, który był w jadalni, bo stwierdziłam, że właśnie no ta szafa tak stoi, w sensie ten regał jest taki biały, prosty, nic specjalnego, a jednak trochę tak takiego uroku dodaje mu ten bluszcz. Ta palma też już zmieniła miejsce przed chwilą, w sensie przed chwilą, ostatnio była po tej stronie, teraz znowu ten kwiatek, który tu był cały czas, jest znowu tutaj, natomiast ja je tak na, na przemian zmieniam i nie umiem się <laughs> zdecydować, ale wydaje mi się, że ta palma właśnie w tym takim koszu naturalnym i do tego ten bluszcz wygląda to naprawdę spoko. To to wam chciałam powiedzieć. No i mój pryszcz teraz widzę, już mi zaczął, zaczął mi prześwitywać, bo dzisiaj sobie nałożyłam, oj, nie wiem kiedy ostatni raz miałam podkład na twarzy, w sensie ten podkład na twarzy jest to mm, Healthy Mix od Bourjois, bo niestety właśnie Annabelle Minerals chyba mnie wypryszcza, więc trzeba było coś nałożyć na twarz, żeby was nie straszyć i widzę, że już niestety, ale Healthy Mix sobie nie do końca poradził, ale nieważne. No i teraz ym, siedziałam i przyglądałam właśnie inspirację do wnętrz, bo chciałabym do, do Niko, do pokoju jakieś fajne takie, marzą mi się takie asymetryczne półki, e, albo podobają mi się takie regały, jak mam właśnie w jadalni.
I w sypialni, tu nie będziecie za dużo widzieć, ale takie proste półki na takich podpórkach naturalnych, w sensie z naturalnego drewna. To wygląda świetnie, jak na tym jest pełno kwiatów, a szczególnie takie wiszące. E, więc cały czas coś kombinuję, żeby u Niko pozmieniać, ale na razie się jeszcze wstrzymuję, bo mm, ten pokój jest dosyć taki kanciaty i nie wszystkie opcje, które rozważam, mm, by mi się sprawdziły. Natomiast znalazłam stronę, która się nazywa Zielony Parapet i oni sprzedają kwiaty online. I ten tutaj wiszący sukulent mi się bardzo podoba. To jest Dischidia okrągłolistna i z tej samej, z tej samej rodziny, ale owata watermelon. Ta druga wersja mi się też mega po prostu podoba. Nie dużo widzicie, bo na mnie jest fokus, ale nieważne. W każdym razie, jeżeli któraś z Was zamawiała kwiaty online, dajcie mi znać, co sądzicie, bo słyszałam już różne opinie. Raz przychodzą te kwiaty naprawdę, no, wyglądające świetnie, a czasami tak zmarnowane, że po prostu szkoda pieniędzy. E, a ja właśnie tak się zastanawiam, że może bym spróbowała zamawiać kwiaty online właśnie, zanim pojadę na urlop do Polski w maju, bo te kwiaty, które ja mam, to jest w większości Ikea i Obi. No i nie oszukujmy się, kwiaty z Ikea są oklepane, mają je wszyscy. E, natomiast Obi, no za dużo mi się tam ostatnio kwiatów nie podobało, więc tak zastanawiam się właśnie nad zamawianiem online, ale co z tego wyjdzie, czy się jednak skuszę. Ja lubię wszystko zobaczyć na żywo, zanim coś kupię, szczególnie właśnie kwiaty. Wiem, jaka jest wielkość, już sobie myślę, gdzie postawię, jak zaaranżuję, natomiast online no ciężko mi sobie wyobrazić. Mogę sobie tylko zmierzyć centymetrem, ale wiecie, inaczej jak oglądacie na żywo, a inaczej właśnie przez internet. Więc nie wiem, dajcie znać, jakie macie wrażenia, jeżeli zamawiałyście kwiaty online, a ja sobie będę dalej szukać, bo tak jak mówię, potrzebuję tu na tą półkę, teraz stoi mój plecak, ale tu potrzebuję coś wyższego, bo niestety widzicie, ta ściana jest taka jakaś pusta. Niko, oddaj mi mój telefon. Tu na tej komodzie na razie nie stoi nic, bo ta palma, która była tutaj, ja ją przeniosłam do... Do, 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 do sypialni, bo tam w ogóle miałam tylko kaktusy i jeszcze jeden kwiat, tak w rogu. Niko, ty coś narobisz zaraz, on po prostu szaleje cały czas, szturcha mnie <laughs> i zaraz coś narobi. Krzywdę sobie zrobisz, zostaw Niko, zostaw, nie wolno. Nie wolno. No, chyba to jest znak, żeby się jak na razie wyłączyć, bo Niko tu tak szaleje, że czuję, że zaraz będą straty w ludziach. Zabrałam się za opryskiwanie wodą moich roślinek. Przyniosłam, tak jak wam mówiłam przed chwilą, no już nie tak przed chwilą, już zdążyłam, wiecie, <laughs> zmyć makijaż, trochę czasu minęło, ale dla was przed chwilą mówiłam o tej palmie, że przyniosłam ją właśnie do, mm, do sypialni, bo nie wiem, czy miała za dużo wody.
podczas urlopu, czy o co chodzi, ale troszkę zmarniała, to znaczy ogólnie nie wygląda źle, natomiast ja moim okiem widzę, że było z nią lepiej, a teraz no mogłoby być lepiej, więc y, opryskałam ją i zobaczymy, czy tutaj w sypialni będzie mieć lepiej. Stoi przy oknie, ale tak, tak jak Wam mówiłam, ja mam salon i, i sypialnię dosyć słabo nasłonecznioną, więc tutaj na pewno aż tak dużo słońca nie będzie mieć, a powinna być w takim właśnie średnio nasłonecznionym miejscu, więc zobaczymy, jak jej się tu będzie mieszkać. No i co Wam chciałam powiedzieć, że zrobiło się tak roślinnie właśnie przed chwilą. W każdym razie wpadłam na pomysł, żeby nagrać Wam w ogóle odcinek o wszystkich moich kwiatach, ale nie wiem właśnie, jak to zrobić, czy po prostu poopowiadać, jakie kwiaty mam, albo jakie by były kwiaty dobre dla początkujących, które się sprawdzają właśnie w takim mieszkaniu. Z jednej strony dobrze nasłonecznionym, bo mam świetnie nasłonecznioną właśnie kuchnię i jadalnię, ale też słabo nasłoneczniony jest salon i sypialnia, więc takie mieszkanie pół na pół, mogłabym się z obu perspektyw wypowiedzieć. Nie wiem, muszę się zastanowić, muszę pooglądać filmy innych, na jakiej zasadzie oni nagrywają właśnie swoje <laughs> kolekcje roślin i chętnie bym Wam właśnie pokazała wszystkie kwiaty, jakie mam, z których jestem najbardziej zadowolona, które polecam, bo są bardzo proste w pielęgnacji. Tutaj możecie zobaczyć raz, dwa i... Gdzie on jest? Raz, dwa i trzy, tak. Trzy kaktusy jeszcze mam i tu mój zamiokulkas jeszcze stoi, ale już nie będę odwracać kamery, nieważne. W każdym razie ma się tutaj właśnie w półcieniu w mojej sypialni bardzo, bardzo dobrze, albo zresztą, co mi szkodzi, pokażę Wam. Stała i cały czas w tym kącie i powiem Wam, że tu się ma naprawdę rewelacyjnie, pięknie kwitnie. Mimo że bałam się właśnie, że może mieć tu kiepsko, bo inne rośliny tu padały, tak zamiokulkas ma się rewelacyjnie, więc się bardzo cieszę. No i będę się na dzisiaj już z Wami w tym vlogu żegnać. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście z nami czas. No i widzimy się oczywiście, mam nadzieję, w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa.